Siemano, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense. I dzisiaj zrobimy coś naprawdę zabawnego i fajnego, myślę. Jest to coś takiego, może nie nowego, bo w podobnym stylu, ale będziemy mieli, widzowie, koło fortuny, które będzie miało w sobie różne serduszka. I te serduszka sprawią, że będziemy mieli jakiegoś buffa albo jakiś minus. Zobaczymy, plus albo minus, zależy co się trafi. I będziemy mieli to przypisane do następnej naszej gierki. Następna nasza gra odbędzie się oczywiście, widzowie, na Toilet City, ponieważ tutaj mamy 50 fal na Nightmare'ze, rzecz jasna, chyba że harda wezmę, jeżeli będzie bardzo słabo i te serca, no nie wiem, będą takie średnie. No ale widzowie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, wbijajcie na grupkę Żabki Mereza oraz na Discorda Żabki Mereza, ponieważ będziemy grali, widzowie, na serwerze Minecraft. Też tworzymy serwer Minecraft na ferie zimowe, właśnie dla was, więc na Discord Żabki Mereza warto wbić, odebrać sobie rolę Minecraft i tam wpisać się na whitelistę, bo widzowie, robimy taki serwerek totalnie po prostu dla Discorda, więc jak ktoś chce pograć ze mną, ja też będę grał, no to słuchajcie, takie troszkę incognito będę grał, wiadomo, więc kto mnie znajdzie, to mnie znajdzie. No ale tak, będę grał i po prostu taki for fun serwer tworzy tutaj nasz Ziber kochany, taki ziomeczek, widzowie, no tutaj wszystko ogarnia, także myślę, że ładnie to zrobi. Więc zapraszam i zapraszam też na live'a dzisiaj o 17:30. Będziemy podpisywali tak jak zawsze, wiecie jak. Oczywiście w opisie macie wszystko wyjaśnione. Dodatkowo też oczywiście, jeżeli chodzi o jednostki, to będę rozdawał darmowe crate'y, darmowe jednostki, mityki, widzowie, nawet godli jakiegoś rozdam, więc bądźcie na live'ie, bo co godzinkę będę robił mega, mega losowania. Albo co pół godziny, zobaczymy jeszcze. To będzie tutaj, wiecie, do dogadania po prostu, o, że tak powiem, do dogadania. I widzowie tak, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to musimy zakręcić kołem i lecimy wtedy dopiero z gierką. Dobra widzowie, pora na nasze koło. Serduszka wyglądają tak. Mamy Scientist, serduszko zepsucie, walentynki, ciemność, trade, pomoc, niespodziankę, potęgę, bogactwo oraz zdrówko. Nie wiem, czy już mówiłem, nieważne. W każdym razie mamy trzy losowania, tylko trzy losowania i największa szansa jest na trafienie zepsucia, ciemności albo niespodzianki. Także ustaliłem to właśnie w ten sposób i zobaczmy, co nam wyleci z pierwszego losowania. Wybieramy, widzowie, trzy losowanka, które nam pomogą w dzisiejszej grze albo przeszkodzą. Dobra, mamy serduszko Scientist. Co się tutaj kryje, widzowie? Zaraz się dowiemy. Uwaga, mamy białe płaszcze Scientist Cameraman zwiastują potężną pomoc. Wybierz jedną postać typu Scientist. Okej, bardzo fajne. Także widzowie, myślę, że trafiliśmy takie serduszko, które nie zaszkodzi nam, bardzo nam pomoże. Po prostu. Także lecimy z drugim serduszkiem. Uwaga, kręcimy, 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 widzowie. W sumie nie wiem, czy trzy losowania będą ok, ale być może, widzowie, trafiliśmy ciemność, okej. Co jest w ciemności, widzowie? Zobaczmy. Ciemność zwiastuje nam, nie możesz stawiać jednostek przy drodze, mają być zagubione i oddalone w ciemności jakby. Dobra, co jest, widzowie? Piękne serduszko, co nie? Tak, ja sam sobie je pisałem, ale wiecie, ale się jaram, bo naprawdę fajnie to wygląda. Znaczy, napisałem sobie te wszystkie serca i tu, widzowie, tak wiecie, pomyślałem, że to będzie dobry pomysł. Znaczy, ogólnie te serca mają bardzo fajne rzeczy w sobie, Wszystkie, także zależy, co trafimy, nie wszystko zobaczycie na nagraniu. Może być kolejny odcinek, jak zostawicie dużo łapeczek w górę, to znowu zagramy pod serduszka i mamy bogactwo, okej. Bogactwo daje nam, wybierz dowolną farmę. No okej, no to mamy to, widzowie. Co wy na to jeszcze jeden, taki dodatkowy spin, bo w niespodziance coś fajnego czyha i chciałbym to trafić. Ja wiem, co tam jest, ale widzowie, czy trafimy? Jeszcze ostatni, ostatni, niech już będzie ostatni. Okej, mamy pomoc chyba, albo trade'a. Mamy trade'a. Zrób trade na Trading Plazie z randomową osobą i daj jej mityka za jakąkolwiek ofertę, jaką dostaniesz, widzowie. No to się trafiło. Dobra, więc wywalamy i widzowie, te serduszka niestety będą dla was nieznane. Były też bardzo fajne, tyle powiem, i mogły mocno zamieszać. Dobra, widzowie, niestety nie poznacie reszty serc, są też bardzo fajne i mogły, tak jak mówię, mocno zamieszać, ale no niestety nie trafiliśmy. Jak chcecie kolejny odcinek tego typu, dajcie znać łapeczkę w górę oraz subem z dzwonem na tym kanale. Wpadajcie na live'a, widzowie, 17:30 dzisiaj na tym kanale. No i co, gramy sobie, ale zanim to musimy zrobić to, co tutaj nam koło kazało. Także musimy wybrać jakiegoś scientista. Miałem wybrać dowolnego, więc wybiorę Scientist TV Mana, to jest bardzo duża pomoc. Sante TV, widzowie, jako farmę, bo mogłem wybrać bogactwo, dostałem serduszko, czyli dowolną farmę. Trafiłem też ciemność, więc niestety nie będziemy mogli stawiać, wiecie, jednostek przy drodze. To jest mega duże utrudnienie, także to jest jedno z utrudnień, które trafiliśmy. Mogliśmy trafić jeszcze więcej. I muszę iść, widzowie, na Trading Plaza. Gdzie jest w ogóle Trading Plaza w tym <laughs> miejscu? Powiem wam, że jeszcze na Trading Plaza to ja tu nie chodziłem. W sensie serio, tutaj totalnie mamy Summon Units, to już robiłem. W ogóle generalnie, no widzowie, tak jak mówię, będę rozdawał mega, mega dużo jednostek, a patrzcie, ile ja tego mam. Tutaj Godly, to jakieś mityki, nie wiem, czy jak mytyk napiszę, tak, mamy, patrzcie, więc totalnie, widzowie, dzisiaj będzie rozdawane różne rzeczy. Trading Plaza, okej, mamy to, więc idziemy, widzowie, wytradować mityka za to, co mi ktoś pokaże na tradzie. Ja dosłownie to muszę wytradować, także to serce, to jest takie serce pozbawiające mnie profitu, widzowie, coś tak czuję. Dobra, dajmy sobie, nie wiem, trady na on i zobaczymy. Także widzowie, napiszmy może trade me. <laughs> Dobra, napiszmy, no nie wiem, może ktoś tam wyśle. Także widzowie, szczęśliwcem, który dostanie free mityka, jest Adrian Amogus 123. Dobra, ja mu dam jakiegoś mityczka. No nie wiem, dużo mam glitchów, więc glitcha damy. I co zaproponuje Adrian? Dawaj, Adrian, no pokaż coś na tym handlu, proszę. Po prostu wystarczy, że coś pokażesz i już ci to daję. Cokolwiek, cokolwiek. <laughs> Jakaś oferta. No halo, oferta, oferta, jakakolwiek, oferta, jakakolwiek. Napiszmy jakakolwiek. <laughs> Jakakolwiek oferta. Nie Godly, Godly serio? Chcesz dać Godly? Naprawdę, Adrian? Jakakolwiek, jakakolwiek. Dobra, może być Godly. Zobaczymy, co Adrian da, widzowie. Ja mu tutaj troszeczkę Adrianowi podpowiedziałem. On nie wie, co się dzieje. Nie wiem, czy nawet jest moim widzem. Być może nawet nie jest, bo nie musi być. Ale no mówię, może to nawet być ktoś z zagranicy tak naprawdę. Więc dajmy tego glitcha, widzowie, mu za cokolwiek, co nam pokaże. Dawaj, dawaj, Adrian. Oferta, oferta. Ja nie wiem, czy to w ogóle Polak, a napisałem do niego po polsku. Może być troszkę dziwnie, jakby to nie był Polak, co nie? <laughs> Także Możemy tutaj, widzowie, nie, no chyba się nie dogadamy. Dobra, czekam na kolejną ofertę. Widzowie, dajemy glitcha i za glitcha coś tutaj dostaniemy. Jakakolwiek oferta, jakakolwiek oferta, widzowie, coś czuję, że ten trade będzie mega trudny do zrobienia, naprawdę. Dobra, widzowie, ofertę dostałem taką, więc przyjmuję oczywiście. Green Laser Camera, Dual Bat Speakerman, kilka legend. Dla mnie spoko. Myślałem, że skończy się to gorzej dla nas, a wyszliśmy nawet tak, nie powiedziałbym, że na plus, ale no taki Green Laser Kamerka, fajna postać według mnie, także widzowie, spodziewałem się, że ktoś da mi Speakermana, tutaj teraz będę miał trade'ów pełno, wszyscy chcą podpis, widzowie, nie da się zrobić odcinka, każdy chce tylko podpis, masakra, co się dzieje. Także widzowie, dzisiaj rozdaję podpisy na live'ie dla tych, którzy wiecie, tutaj będą dalej wiku i przeczytają opis. Także tak, wracamy do lobby, widzowie, i zaczynamy gierkę tak naprawdę, bo czas rozpocząć naszą potężną grę na Toilet City. Dawno nie graliśmy, no to sobie zagramy. I teraz tak, mamy wybrane postacie i teraz widzowie, nie mam postaci, więc teraz już mogę sobie dowolnie wybrać. Może wybierzemy, widzowie, Green Laser Camera, jako że go dostaliśmy w tradzie. No powiem wam, że się nie spodziewałem takiego trade'a. Bardziej myślałem, chłop da jakiegoś, nie wiem, Camera Woman nawet da, albo Speakermana. Nie, Speakerman to nawet jest dość drogi, bo go się nie da dostać, ale tak, Camera Woman, albo ktoś mi da jakiegoś tutaj kamera helikopter i miałby glitcha za darmo, ale tu jak widać, widzowie, dostałem normalnego trade'a. To jest ciekawe, to jest naprawdę ciekawe, bo większość ludzi myśli o tym, żeby zrobić, wiecie, taki tutaj, no nie spodziewało się, że ja coś takiego robię, to na pewno. I teraz tak, mamy, widzowie, tutaj naszych ziomeczków, to może weźmy jeszcze Maze Camera, bo mało nim gram i zagrajmy sobie może inżyniera, albo nie, inżyniera nie, inżynier taki średni. Large Laser Kamerka może, ewentualnie, dobra, Large Laser Kamerka, widzowie, taki dość nietypowy team, raczej nie gram w taki sposób, ale tym razem sobie zagramy, oczywiście zagramy sobie na Nightmare'ze i widzowie, zobaczmy, czy damy radę, zobaczmy, jak nam to pójdzie. Dobra, widzowie, zacząłem już gierkę i powiem wam, że akurat tym razem serduszka nie zrobiły mi nic złego, naprawdę, trafiły się bardzo fajne. Oczywiście jedyny minus, no to taki, że mamy ciemność, serce ciemności i ono nam sprawia, że widzowie po prostu mamy, no te polskie nazwy to wiem, są tych serduszek dość dziwne, no ale tak to wygląda. Nie możemy stawiać postaci przy drogach, czyli no powiedzmy mniej więcej coś takiego muszę stawiać, nie? Coś takiego, tak troszkę oddalone od drogi, żeby to nie było, żeby one były takie zagubione w ciemności i wtedy to będzie fajnie tutaj, wiecie, grało. Więc na przykład mogę go dać tutaj, on jest taki wtedy zagubiony, ewentualnie, no bo tutaj dużo jest tej drogi wszędzie, więc dobra, dajmy go tak po środku, widzowie. Pierwsza moja postać do bicia w ogóle. I tak, no ten ziomek zagubił się w ciemności, widzowie, on nie widzi drogi, tak? Tutaj jest, wyobraźmy sobie, że tu jest mgła, wiadomo, do tego nieba, więc trzeba sobie wyobrazić po prostu. Więc tu mamy mgłę dookoła, widzowie, no i ziomek nie widzi drogi, znaczy no trochę widzi, bo bije skibidi, ale to już kwestia gry. Ja tego nie zmienię, widzowie, no tak niestety to jest zrobione. Nie mogę sobie dodać mgły jakąś komendą admina, bo tego nie mam. No ale to by było fajne, takie filmy bym na pewno porobił, gdybym miał jakieś, wiecie, komendy takie podstawowe, a podobno robią nam powoli jakieś komendy dla partnerów, które będziemy mogli użyć i będzie bardziej fun to play gierka. Będzie można robić różne fajne pomysły, dlatego, widzowie, wtedy bardziej zrobię takie, wiecie, potężne pomysły, o których no, już dawno myślałem, tylko jestem no ograniczony tym, że nie mam tych komend, a mają nam dać jakieś komendy adminów, także zobaczymy, jak to będzie, czy w ogóle to się uda, no ale tak wam mówię, bo prawdopodobnie może coś takiego być. Nie mówię, że będzie, ale może coś takiego być. No i słuchajcie, na razie to nam idzie dobrze, co nie? No Green Laser kamerka jest potężny. Razem z nim, widzowie, okazało się, że zgubił się Large Laser Cameraman i gościu nie wie, gdzie jest po prostu. No i dobra, razem tutaj sobie stoją we mgle i tym razem nie stawiam ich tutaj jakoś ładnie przy drodze, tylko widzicie, niestety muszę stawiać tak troszkę oddalonych. Najlepiej, żebym jeszcze postawił gdzieś, nie wiem, takiego base cameramana tu po środku zagubionego. To by było dobre, chociaż nie wiem, czy on by w ogóle miał zasięg na drogę. Także tutaj możemy, widzowie, zrobić coś takiego, że damy tutaj też large laserka cameramana. Oj, proszę bardzo, też jest totalnie zagubiony ziomek. No zagubił się we mgle, nie widzi drogi, widzowie. Droga jest od niego oddalona, czyli mamy zachowaną nasze tutaj, mamy zachowane wymagania serca, tak? Wydaje mi się, że to będzie całkiem okej, że w ten sposób gramy. No, takie wiecie, fun to play to ma być, co nie? Także gramy for fun i teraz, widzowie, aktualnie idzie nam naprawdę dobrze. No naprawdę tutaj nie narzekam i Scientist TV to będzie fajna postać, bo słuchajcie, ona też się zagubi we mgle oczywiście, jak ja to mówię, w ciemności i słuchajcie, ten ziomek, on się zgubi gdzieś tutaj. Jestem ciekaw, co jak go postawię tu, że chłop się zgubi przy tym, no nie wiem, automacie, czy jakimś na paliwo, nie wiem, co to jest. W każdym razie, widzowie, tutaj mamy jakiś, nie wiem, automat. I przy tym automacie zgubił się Scientist TV Man. Gdzie, widzowie, postawi swoją obronę? Jestem ciekaw, uwaga. Okej, postawił tutaj. No powiem wam, że naprawdę tutaj było takie totalnie niewiadoma. Była duża niewiadoma, gdzie Scientist postawi swoją obronę, kiedy go postawię tak zagubionego. Patrzcie, kolejną postawimy tutaj i on stawia tak totalnie, wiecie, no można powiedzieć randomowo, bo on mimo wszystko tutaj, no jest zagubiony, tak? Jest zagubiony, więc w tym momencie trzeba było go postawić jakkolwiek tak naprawdę. Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Damy też Green Laserka cameramana na wyższy poziom. Tutaj mamy kolejne poziomy. To, co muszę zrobić, to na pewno ulepszyć Santę, bo aktualnie, no to tak troszkę, widzowie, są zaniedbani, co nie? Siedzą tam w tej mgle, w tej ciemności i nic nie mogą zrobić. No fajnie, że ulepszyłem postacie, wiadomo, to mi dużo da, ale zróbmy troszkę tych Santa na wyższy poziom, bo później będę miał problem z kaską, nie? Już na późniejszych etapach tam 25, nawet może nie, 30, 30, 35 i tak dalej, no to tam już troszkę tej kasy to wszystko wymaga. Chociaż tutaj tak naprawdę nie mam jakichś mega drogich postaci. Ten też się tutaj zagubi, patrzcie, przy jakimś tutaj będzie stał, przy, że tak powiem, przy jakimś budynku. Po prostu sobie stoi i nie wie, co ma zrobić. Nie wiem, czy on w ogóle zasięg będzie miał na to, żeby atakować, <laughs> także zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli nie będzie mógł atakować, to go usunę i postawię troszkę gdzie indziej, co nie? No widzicie, to serduszko mega mi przeszkadza, bo ja muszę za każdym razem znaleźć miejsce, w którym mógłbym ustawić tak właśnie na tej zasadzie takiego zagubienia. Postać muszę ustawić na zasadzie zagubienia. Zobaczmy, czy on tu sięgnie. O, dobra, chyba sięgnie, albo nie. Sięgnie? No nie bije, dobra. No czyli dobra, ale okej. Na piątym poziomie może, widzowie, uda się sięgnąć, także na razie jeszcze nic tutaj nie mówię.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Na pewno damy radę sięgnąć tym Maze Cameramanem. Ewentualnie, dobra widzowie, niech stracę pieniądze. Dajmy troszkę bliżej, bo tak to nie ma sensu. Ja nic nie będę bił nim, to będzie totalnie takie useless. Także zróbmy to tak i on tutaj i tak niewiele robi. Dużo bije, ale wiecie, to musiałyby być potężniejsze skibidi. Dajmy na strongest i wtedy on coś zrobi, nie? Wtedy to będzie miało jakiś sens w ogóle. Zróbmy lepszych scientistów i tutaj oczywiście ulepszmy też Santę. Totalnie, widzowie, taki fun to play odcineczek, bo nawet się nie skupiam za bardzo na graniu. Tak naprawdę, wiecie, no po prostu się bawię tymi serduszkami, że tak powiem, więc tutaj totalnie, widzowie, dla fanu gramy. W ogóle gdzie oni strzelają? Patrzcie, jak się ustawili. Tak na bok i chyba strzelają? Ciekawe, czy to im psuje, wiecie, zasięg strzelania, czy to im psuje celność, bo w tym momencie to wygląda, jakby troszkę psuło, wiecie, bo tak jakby oni nie strzelają w odpowiednim czasie, tak mi się wydaje, no bynajmniej nie wiem, no tutaj nie mogę zrobić takiego, wiecie, mocnego strzału nimi, tylko jakoś to tak idzie średnio. No nie wiem, takie mam wrażenie. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Na razie, no ten scientist będzie o wiele gorszy, coś mi się wydaje. No ale zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Dobra, za 2000 ulepszamy Santę i tu by się przydało tego large laser kamerkę ulepszyć, chociaż tak naprawdę, no umówmy się, i tak mamy tutaj potężnych Scientist TV Manów, także raczej, raczej nic się nam nie stanie. Ja bym tutaj, o patrzcie, Maze kamera przyjmuje na siebie te wybuchowe skibidi, normalnie, on się po prostu nie boi. Za 2000 ulepszamy, za 2000 i widzowie mamy już po 3000 ulepszonko, więc w tym momencie zrobimy sobie scientistów i będziemy o wiele, wiele do przodu. Znaczy, chcę zrobić tutaj kolejnego, co nie, bo leci ten airplane toilet. Dawaj, dawaj, dobra, nawet nie doleciał. Okej, no to totalny luzik, widzowie. Mamy Tall Cameraman Barrier, piąte poziomy scientistów, tutaj mamy też czwarty, czwarty, nie, tu trzeci, tu czwarty, okej. I za 3000 kolejny Santa, widzowie. Bardzo fajny, bardzo fajny odcinek, myślę. Bardzo fajnie się tu gra na tym Toilet City. Mimo że muszę troszkę tak porozstawiać te postacie, wiecie, tak głupio, no nikt by tak nie ustawiał, jak ja tutaj, ale no daję radę, jakoś to tutaj da się grać. Okej, i ten Tall Cameraman Barrier, który tutaj patrzy tak na bok, no jest mega, mega taki troszkę, no może nie mega, ale useless jest, nie? Bo troszkę tam przeszkadza mu to, że wiecie, że strzela tak na ukos, na bok i totalnie trafić nie może jakoś zbyt szybko. No na pewno to przeszkadza, to na pewno. Dobra, ulepszmy tego tutaj ziomka. Large laserka, tylko aktualnie nie mogę tego zrobić. No dawaj, dawaj, dobra, udało się, widzowie. Potrzebujemy szybko mocniejszego bicia, bo aktualnie to nam tutaj dużo brakuje. Dobra, za 4000 ulepszamy green laserka i tutaj cyk, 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 Rocket League, Rocket League, Rocket Toilet, co ja gadam, jaki Rocket League. Totalnie, widzowie, gierka jakaś tutaj. Okej, 3000, znaczy Rocket League'a to ja grałem chwilę, ale powiem wam, że tak średnio mi się podoba.
Rocket Liga leci, normalnie. Rocket Toilet, UFO Toilet, widzowie. No tego UFO to bym tutaj rozwalił takim, aha, no dobra, to już nie rozwalę. Ale scientistów dam dwóch, w sensie ulepszę ich już razem tutaj. I na razie idzie nam całkiem dobrze. Dobra, widzowie, mamy jakieś zjawisko paranormalne. Zobaczcie, Ultimate Cameraman Barrier jest bez, że tak powiem, no nie wiem, wyglądu. W sensie totalnie nie widać cameraman barierki. Co to się dzieje w ogóle? Scientiści opracowali nową technologię, widzowie, niewidzialności. Znaczy, nie do końca im to wyszło, bo i tak żołnierzy widać na tych tutaj barierkach. Ej, co jest w ogóle? Co jest? Halo? Aha. Widzowie, coś się dzieje. Ja nie wiem, czy gierkę wywaliło, czy to po prostu mnie wywaliło w tym momencie. W sensie, ciężko powiedzieć, ale dzieją się tutaj rzeczy rzeczywiście dość takie paranormalne. Powiem wam szczerze, że te serduszka, no sprawiły, że aha, jak, przecież ja mam neta, halo, co? Okej, fajnie widzowie, fajny odcineczek, polecam.